Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Jestem teraz w Cetniewie, blisko Chłapowa i będę miał poszukiwania właśnie tu w Cetniewie. Może się przejdę wzdłuż plaży w stronę Władysławowa, ale na pewno chcę wrócić do Chłapowa. Także czekają nas dzisiaj takie wykopki bardziej morskie. Oglądamy. Nie dość, że są dosyć duże fale, to już jest ciężko. No i dzisiaj nie wiem, na czym polega to zjawisko, ale jest woda tak masakrycznie zimna, nikt się nie kąpie. Parę osób w wodzie, co prawda gdzieś tam do kolan. Aż bolą ręce, normalnie jest jakaś lodówka, aż się unosi taka para. Taki obłoczek. To jest właśnie ta różnica temperatur, że na lądzie mega ciepło, a woda jest taka okropnie zimna. To tak paruje teraz. Okulary się udało znaleźć, fajne, całe, kompletne. Oh, pięćdziesiąt groszy i kapsel. Ja stąd wychodzę, bo jest kurde katastrofa. Pierścionek. Ech, na oko, on jest zabawkowy. Minelab ledwo co jakiś sygnał daje. Wracam się do Jastrzębiej Góry. Za chwilę będzie wchodził na wejściu, a w sumie nieważne jakim wejściu, do wody będzie wchodził Kuba Korsir, poszukiwać na zlecenie kiety złotej. No ja mu nie muszę pomagać, on sobie poradzi. A po prostu sobie popatrzę, pogadamy i potem pocisnę już sobie na chałupy. Bo tak już nie mam ciśnienia, bo tak wymarzłem w wodzie, że chętnie po prostu poczuję się jak turysta i połażę sobie po promenadzie w Jastrzębiej Górze. Widoczki z klifu w Jastrzębiej Górze. Ludzi na plaży no wcale nie jest tak jakoś mega dużo. W wodzie mało, bo jest okropnie zimno. Zejście dwadzieścia cztery, gdzieś tam Kuba krąży. Już chyba. Więc pewnie to jest to główne tutaj promenady i za chwilę na dole go drapnę. Jastrzębia Góra, Kuba szuka właśnie zaginionego łańcucha i ma pół godziny, jak nie znajdzie, to ja dołączam do niego z Minelabem, ale obym nie musiał się wracać do auta. Pewnie sobie poradzi Deusem. I tym razem z tym oto panem, Jakubem, którego ja nie będę przedstawiał, nie będę się wydurniał.
Dzień dobry. Będziemy szukać.
Tu wszystko znacie, kanał Korsir, a jeżeli chodzi o mnie, to poznacie dzisiaj nowy rodzaj poszukiwań, a będzie wyglądał tak, że bierzemy wykrywacze, ale jedna osoba szuka detektorem, a druga zanurza się pod wodę, aby namierzać fanty, dlatego że dno jest kamieniste i kopanie sitem to niestety nie jest możliwe.
Idziemy do morza. Ze wstępnych planów raczej będzie mała korekcja, bo nie będziemy szukać w maskach przy brzegu na kamlotach, ponieważ rzadko się zdarza na Bałtyku taka flauta, jaka jest dzisiaj. Musimy to wykorzystać i idziemy na głębszą wodę po prostu. A tą operację rzeźbienia w kamlotach zostawimy sobie jakby na koniec.
Dokładnie.
Pierwszy fancik, taki konkretniejszy, łyżeczka. I teraz wychodzimy z tej płytszej wody na brzeg i przemieszczamy się w stronę Władysławowa, bo jak widać, jest tam po prostu więcej ludzi kąpiących się. Ach, pięćdziesiąt groszy czy zybel? Zybel. I złotóweczka. Panie i panowie, Polcy, Polacy, bardzo dobra robota. <laughs> Oksy. Ale jakieś tandetne. Szkiełko wypadło. Polarized. U V, coś tam, coś tam. No i chyba za małem, no. Tony to jest jak może Hilfiger. No to, żebym bym miał fancik, a tak nie mam. Powiem wam tak, e, ja do, <laughs> właśnie teraz znalazłem piękny złoty pierścionek z jakimiś oczkami, ale przed chwilą, dosłownie pięć minut temu znalazł też Kuba. Zechcesz pokazać e, moim wier wiernym widzom?
Raczej go nie wyciągnę, więc musisz...
Bo ty masz mniej subów, to wiesz.
Musisz ty. O.
Zobaczcie, co się dzieje we Władku.
Zrywka w sensie. O, złotóweczka też może przecież być.
O, ho, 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 ho.
Nie okopać.
Zobaczcie, jak pięknie wygląda zachód słońca nad morzem. Sygnał dziewiętnaście. Najprawdopodobniej kopię dwa złote. To tu przepiękny sygnałek. I co mamy? Dwa złote. Tak jest. To już poranek dnia następnego. Kamera mi padła w trakcie poszukiwań we Władku. A siedzieliśmy bardzo długo, bo zeszliśmy z plaży jakoś po godzinie pierwszej, w domu byłem o drugiej. I udało się znaleźć oprócz tego fajnego pierścionka złotego łącznie dwadzieścia siedem złotych, tyle śmieci, wśród nich okulary, które tam są uszkodzone. No i jeszcze trafiłem obrączkę siedem gramów. I tak, w środku są grawery Marta i Łukasz, czternastego lipca dwa tysiące osiemnastego. Więc jeśli taka para istnieje i to ogląda, to zapraszam do kontaktu. No to ruszyliśmy, kierunek Rowy, a potem jeszcze Karwia. Także dwa zlecenia na dzień dzisiejszy. To, które Kuba ma przez Odyńce i ja drugie pośrednicze przez Brodatego Zbira, który dostał zlecenie właśnie w tej Karwi. Ale on osobiście czasu dzisiaj nie ma, więc pojedziemy szukać we dwójkę z Kubą. Więc szanse też są Zwiększone na sukces. To są już rowy. Udało się namierzyć parking bezpłatny, ale państwo, w którym będziemy szukać obrączki, nie przekazali nam bardzo istotnej informia- informacji, mianowicie,
Że to jest trzy kilometry z buta plażą.
no właśnie, a my zajechani wczorajszymi poszukiwaniami we Władysławowie do nocy. No, dzisiaj będzie też ciężki dzień. A jako że te trzy kilometry są do przejścia, żeby się nie zgrzać, nie spocić, to idę w koszulce, a piankę w rękawach związałem sobie w pasie. No i to mi da jakiś tam komfort w czasie tego marszu. zero sześć do morza, a stamtąd pewnie jeszcze jakaś niecała dwójeczka.
Stąd dwójeczka.
Stąd dwójeczka. No to maszerujemy. No, wlazłem, pierwszy sygnał, dwunastka, znalazłem.
Czekaj, czekaj, Aguś, załóż mi to podobne, nie?
No.
Zaślubiny.
Tak, jeszcze nad morzem, <laughs> jak w
Zaślubiny, ta z Bałtykiem. No,
Po raz
Ameryce.
dobra.
kolejny, nie? Wzruszający moment.
Dziękuję panowie, dziękuję. My się to zaraz wam tam przeleję, bo a chcieliśmy wy...
Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy. To były moje najszybsze poszukiwania, piętnaście sekund.
Ale nie gadajcie, trzeba było tu dojść, panowie, nie?
No, to jest, to jest rekord.
No, dojść tutaj to najdłużej.
A już się tak ma...
Mówiłem, Kuba, idziemy w gaciach samych.
Ale to czekajcie, panowie.
W planie miałem zrobić timelapsa z poszukiwań, ale ten timelapse nie miałby nawet połowy sekundy, bo same poszukiwania trwały piętnaście sekund. A Kuba się musi teraz schodzić, bo dłużej trwa marsz w jedną i w drugą stronę. A pianka gorąca.
Jak fajnie.
I teraz lecimy na karwie, na kolejne poszukiwania.
Kolejna obrączka.
Tak jest.
A wieczór relaks we Władku.
Oh yeah. Ała. I ten okrutny marsz przypłaciłem kontuzją. Obtarty palec. Teraz będzie ciężko się chodziło w tych buciorach. Muszę jakiś, jakiś plajster skołować. Choczewo stacja. Kuba tankuje gaz, a ja jedę sobie kupić coś zimnego do picia, bo czuję, że za chwilę ugotuję się od środka.
Poczeka na swoją kolej przed bramką. Lałeś kiedyś wodę z youtuberami?
<laughs> Lałem w krzaki ze zbierania.
Ski. Adi.
No. Patrzcie, Cejrowski idzie na bosaka. <laughs> W jaką plytę kupę psa wejdzie i będzie miał.
W tamtym roku tak przez miesiąc łaziłem. Wszędzie gdzie się dało.
Bardzo dobrze na krążenie. Polo Market, mój ulubiony. Zakupy jakieś szybkie. Chociaż nie mam pomysłu, co ja chcę kupować.
Też nie mam, ale jak masz koszyk, to ja będę ładował, to zapłacisz.
O, ja ci powiem, to jest bardzo sprawiedliwy podział ról. Po zakupach w Polo przyszedł czas na to, żeby się gdzieś posilić. Jedziemy do Karwi, gdzie będzie zlecenie na obrączkę. Zaraz przed tym wskakujemy do jakiejś knajpy coś zjeść. I ten posiłek będzie musiał nam starczyć na bardzo długo, ponieważ po tym, po poszukiwaniach na zlecenie jedziemy do Władysławowa.
Na nockę. Nockę, gdzie będziemy po prostu poszukiwać tyle, ile wlezie, dlatego że jest flauta i ten czas trzeba wykorzystać na maksa. Wczoraj było super i oby dzisiaj było super. Lecimy dalej. I mijamy za chwilę Krokową. Tutaj kościółek, a po prawej stronie zamek. Zresztą odrestaurowany. Polecam, jak ktoś by był przejazdem, żeby sobie po prostu zwiedzić ten zameczek. Tu go nie widać, ale jest naprawdę fajny. Gdzieś w Karwi znaleźć miejsce to jest problem. Widziałem, Kuba zaparkował na, mie- na miejscu płatnym, na parkomacie, a ja na cwaniaka, znając lokalizację ulic w Karwi, to stoję sobie za free. <laughs> Ale i Kubie pomogliśmy zaparkować, także nie będziemy płacić za takie rzeczy jak parkowanie. Dwa razy pomidorowe, dwa razy dewola i będzie z ziemniaczkami z sosem od pieczeni. To, to jest niebo w gębie. Smacznego.
Dzięki.
Co do tego miejsca, to jest więcej pytań niż odpowiedzi. Dlatego, że nie wiemy dokładnie, na jakim obszarze szukać, kiedy została obrączka zgubiona i czy bardziej w lewo, czy bardziej w prawo od zejścia numer tutaj jaki jest. <laughs> Więc zostało nam trzynaście minut na zabawę i przenosimy się do Władysławowa, żeby dać sobie troszkę przyjemności niż szukać czegoś, czego być może wcale tutaj nie ma. To nie tak, że na tarczy, bo myśmy się nie poddali, tylko tak naprawdę szanujemy swój czas. I dlatego, nie mając większych wskazówek co do miejsca zagubienia tej obrączki, to kierujemy się na połowy dla przyjemności do Władysławowa. O! I przebieram się kolejny raz w pianę, tym razem w grubą, bo wybieramy się na poszukiwania.
Dałeś kamerę, żeby włożyć na chwilę do tego statywu?
E, bo mi się nie chciało i wtedy ja sobie myślę, nigdy mi się nie będzie chciało. No dobra, powtórka tego co wczoraj jest Władysławowo. Zaczynamy od jakby końcówki Władysławowa i lecimy w stronę Cetniewa. Tam gdzie, jak widać, więcej ludzi jest. Pierwszy fancik, obrączka chyba srebrna, no na pewno srebrna. Firmy Yes. Widziałeś, księciuniu? Chciałbyś, co?
Dużo mnie musisz jeszcze nauczyć.
Jeszcze będzie z ciebie rekin. Fajnie jest, na starcie obrączka srebra. Ale i tak zrąbałem sprawę, bo nie zabrałem torby na fanty. No i muszę lecieć, od Kuby wezmę. A, Ludzi sporo. Ciepło, fajnie. I flauta. Złotówkę znalazłem.
Weź detektor, bo ja mam dwójeczkę.
Muszę zabrać torbę i wszystko, bo już mnie wygania normalnie, o, bo ma sygnał, o. Wszyscy uciekajcie od razu, o.
To ma dwa złote.
No, drugi sygnał i... Nie no, drugi, no tam jeszcze były jakieś kapsle. Ale drugi fajniejszy. jedenaście i srebrny kolczyk. Bardzo dobra robota. Piękna piętnastka. Moim zdaniem pięć złotych. No raczej nie będzie to kapsel, bo zbyt równy. pięć złotych powinno być w moim zasięgu. Tak jest. Jest i piątaczek. No to mam już, kurde, z siedem złotych, trzeba powiedzieć sobie głośno. Bardzo dobra robota. Nagrywam latarnię, bo jest jasno i chcę coś powiedzieć. A chcę powiedzieć, że zakończyliśmy poszukiwania we Władysławowie, a jest godzina dwudziesta trzecia. Temu panu się dzisiaj poszczęściło, ale to u niego sobie tam zobaczycie, co tam wyszło. On się teraz myje i spierdziela stąd i nie będzie rano poszukiwań w kamlotach i tak dalej, bo on jedzie realizować kolejne zlecenie, a ja będę szukał sam. Ta dziewiąta pięćdziesiąt. Ja znowu zbliżam się do Władka. Kuba pojechał na zlecenie już wczoraj wieczorem, jest już na miejscu. Jak ogarnie sprawę, to przyjeżdża do Władka i dzisiaj będziemy szukać tam oczywiście dalej. Cały dzień morze Władysławowo, bo ostatni dzień flauty, podejrzewam, bo jutro zapowiadają burzę. Zobaczcie to. Ludzie już są, bo wiadomo, dziesiąta, ale jak wygląda woda. Lustro praktycznie. Jak na Bałtyk to jest mistrzostwo świata. No i wbijam się do wody za chwilę. Z tej strony i będę szedł na lewo. Kopię sobie dwunastkę, sygnał dwanaście. A że długo nie było nic, to trzeba na żywo. Pewnie moneta. Tak jest, pięćdziesiąt groszy. Zaczynamy od hajsu. Fajny sygnał, dwadzieścia sześć siedem. Jakby na sreberko. Może być też kapsel jakiś, ale... No tutaj liczę na tej głębokości, że sreberko. Co mamy? Nic nie mamy? No nie. Hola, hola. Gdzie to? Tu. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Gdzieś to tu mam. Cóż to innego mogłoby być, jak nie srebro, powiedzcie mi. Puszka chyba też nie.
Ach, lubię ten piaseczek, on tak delikatnie wsiąknie. I to jest? Oczywiście, że jest. I to jest srebro, ale pierścień. No. Ho, ho, ho. Fajny kloc. Dlatego fajnie się kopie w morzu, jak jest flauta. Można robić takie rzeczy, o których w ciągu roku można tylko pomarzyć. Ach, już mi się podoba. Będę się kręcił cały dzień. <laughs> jedenaście, dwanaście, czyli dwadzieścia groszy albo pięćdziesiąt groszy. A nie, obrączka. Co to? jedenaście, dwanaście, nierdzewka. O kurcze blade. Zobaczcie, jaka bransoleta srebrna z yy, bursztynami. Tu nie będę wyciągał, ale piękny. Jest. Super. Wróciłem do samochodu po pierwszej części poszukiwań dzisiejszego dnia i wtedy zaraz po obiadku, na który za chwilę się udam, no wbiję drugi raz do wody. Tak się prezentuje całe podsumowanie tych zbiorów, to dwa albo trzy dni. W każdym razie dzisiaj doszło troszkę w postaci tej bransoletki srebrnej z dodatkami z bursztynu, a w dzień wcześniej, czy tam dwa dni wcześniej, obrączka, siedem gramów prawie, tak jak wspomniałem, do oddania. Ten pierścionek, który no deklarowałem <laughs> jako złoty, okazuje się, że to jest jakiś tandetny, bo wygląda fatalnie. To to jest odpust całkowity. A tutaj srebro. Piękny pierścień, obrączka. To jest yy, no, stal nierdzewna. Oprócz tego srebrny łańcuszek, łańcuch, można powiedzieć, trzydzieści gramów. Kolczyk srebrny, bozia, to jakieś pół serduszka, a to jeszcze było z chałup. Yy, kolczyk i zabawkowa obrączka. Jakiś dziwny żeton, pewnie do jakichś automatów z grami. A jeżeli chodzi o bilon, to sześćdziesiąt pięć złotych. Bardzo dobry wynik. Boże święty, dwadzieścia dziewięć stopni w chałupie mam. Ten film się kończy. Ja się idę gotować dalej. Prysznic. Jutro kolejny dzień, kolejne wykopki. Wy zasubskrybujcie kanał. Dawajcie łapy w górę, jeśli wam się tam chce. Piszcie komentarze. No i widzimy się w następnym filmie.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate This, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.